Jak właściwie działa miasto? Gdzie zapadają decyzje, które potem widzimy na naszych ulicach? Dzisiaj zajrzyjmy właśnie do takiej maszynowni. Weźmiemy na warsztat jedno posiedzenie Rady Miasta w Siemianowicach Śląskich, żeby zobaczyć od środka, jak to wszystko funkcjonuje. To tam, krok po kroku, kształtuje się nasza codzienna rzeczywistość. No dobrze, to spójrzmy, co nas czeka. Nasz plan na dziś to taka podróż od tych, wiecie, trochę sztywnych, formalnych procedur, aż po naprawdę głęboko ludzkie, trudne dylematy. Będzie się działo. No właśnie, zanim ruszymy z wielkimi projektami i obietnicami, trzeba najpierw odpalić silnik. A to wymaga trzymania się bardzo konkretnych zasad. Bez tego cała maszyna po prostu nie ruszy. I to wygląda mniej więcej tak. Zanim cokolwiek się wydarzy, trzeba zrobić absolutne podstawy. Po pierwsze, sprawdzić, czy jest kworum, czyli czy na sali jest wystarczająco dużo radnych, żeby decyzje w ogóle były ważne. Potem szybka debata nad planem spotkania, czy coś dodać, czy coś usunąć, no i klepnięcie protokołu z poprzedniego razu. Dopiero po tej całej, nazwijmy to, rozgrzewce, można przejść do mięsa, czyli do dyskusji i głosowania nad uchwałami, a każda taka uchwała to już jest nowe prawo w mieście. Dobra, formalności za nami, więc teraz czas na to, co chyba wszystkich interesuje najbardziej, czyli kasa. Gdzie miasto planuje wydawać pieniądze i co my jako mieszkańcy z tego będziemy mieli. I tutaj prezydent miasta zaczął z grubej rury. Na stół wjechała informacja o pozyskaniu, uwaga, blisko stu milionów złotych. To są nowe środki, głównie z funduszy szwajcarskich i europejskich. Ogromna kwota. No dobrze, ale sto milionów to tylko liczba, prawda? Co to tak naprawdę oznacza dla miasta? Cóż, okazuje się, że całkiem sporo. Mówimy tu o naprawdę konkretnych rzeczach. Po pierwsze, pełna cyfryzacja danych o mieście. Mapy, działki, wszystko dostępne online. Po drugie, super nowoczesna biblioteka, taka bardziej klubokawiarnia niż czytelnia. Do tego dochodzi cyfrowa karta mieszkańca, która ma ułatwić załatwianie spraw, no i wreszcie coś, co widać z okna, remonty podwórek i modernizacja wodociągów. Okej, wielkie plany i miliony to jedno, ale prawdziwe życie miasta toczy się, no właśnie, na poziomie chodnika. I Rada doskonale o tym wie, bo teraz schodzimy na ziemię do problemów, które dotykają mieszkańców każdego dnia. I tu pojawił się, co ciekawe, taki bardzo techniczny, ale jednocześnie mega ciekawy wątek. Zastanawialiście się kiedyś, dlaczego wokół studienek kanalizacyjnych zawsze robią się dziury? No więc prezydent to wyjaśnił. Okazuje się, że te standardowe studzienki po prostu z czasem osiadają i robi się uskok. A rozwiązanie jest i to całkiem proste. Studzienki samopoziomujące. One jakby pływają razem z asfaltem. Są droższe, to fakt, ale miasto chce w nie inwestować. Koniec z telepiącym autem na każdej studzience. I to jest właśnie moment, w którym radni stają się takim, no, głosem swoich sąsiadów. Zaczęły się sypać interpelacje, czyli formalne zapytania do władz miasta. A tematy?
Cóż, cały przekrój życia codziennego. Za mało parkingów tu, zepsute rogatki tam, prośba o nową drogę, opóźnienia w remoncie hali sportowej. Wszystko to, co ludzi realnie boli. I wtedy nastrój na sali, cóż, wyraźnie się zmienił. Zeszliśmy z tematów drogowych i parkingowych na coś znacznie poważniejszego. Na stół trafiła sprawa miejskiego szpitala. I od razu było czuć, że mówimy o systemie, który jest pod gigantyczną presją. Pani prezes szpitala nie owijała w bawełnę. Przedstawiła twarde, brutalne liczby. I to nie były małe kwoty. Mówimy o milionach złotych, dziury w budżecie, która powstała przez mniejsze kontrakty z N F Z, likwidację różnych programów rządowych. To nie są lokalne problemy, tylko skutki ogólnokrajowych decyzji. I za tymi liczbami kryje się coś jeszcze. Coś bardzo namacalnego i bolesnego. Ta dziura w budżecie ma swoją ludzką cenę, a jest nią niezwykle trudna decyzja o stopniowym zamykaniu, wygaszaniu oddziału położniczego. To jest naprawdę potężny cios dla lokalnej społeczności. A na sam koniec posiedzenia, kiedy wydawało się, że wszystkie najważniejsze tematy zostały omówione, na agendę weszła jedna, z pozoru niewielka sprawa. Dotyczyła jednej rodziny, ale ta jedna historia otworzyła puszkę Pandory i postawiła radnych przed niezwykle skomplikowanym dylematem dotyczącym miejskich przepisów. Żeby w ogóle zrozumieć, o co chodziło, musimy wyjaśnić jedno słowo klucz – bonifikata. Co to takiego? W skrócie to jest gigantyczna zniżka, często nawet ponad dziewięćdziesiąt procent, jaką miasto daje lokatorom, żeby mogli wykupić na własność mieszkanie komunalne, w którym mieszkają od lat. Super sprawa, prawda? Ale jest jeden haczyk i to spory. Przez pięć lat nie można tego mieszkania sprzedać ani, co ważne, przekazać komuś spoza ściśle określonego grona najbliższej rodziny. No to zobaczmy, jak to wyglądało w tej konkretnej historii. Krok po kroku. Jest rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Pewna pani korzysta z okazji i wykupuje swoje mieszkanie z tą ogromną bonifikatą. Wszystko super. Dwa lata później, w dwa tysiące dwudziestym piątym, robi darowiznę i przepisuje mieszkanie na swoją mamę. To jest zgodne z prawem, bo mama to najbliższa rodzina. Ale chwilę później mama robi kolejną darowiznę i przekazuje to mieszkanie swojej drugiej córce, czyli siostrze tej pierwszej pani. I tu, właśnie w tym momencie, prawo zostało złamane, bo siostra w świetle przepisów nie jest już osobą uprawnioną do takiej darowizny w tym pięcioletnim okresie. Efekt? Miasto z automatu musi żądać zwrotu całej bonifikaty, a mówimy o kwocie stu sześćdziesięciu tysięcy złotych. Rodzina jest w szoku i prosi radę o anulowanie tego długu. No i można sobie wyobrazić, w jakiej sytuacji postawiło to radnych. Z jednej strony mają twarde, czarno-białe przepisy, z drugiej ludzką historię, rodzinny dramat. Co robić? Trzymać się sztywno litery prawa, czy może jednak okazać serce i współczucie?
I to jest właśnie sedno tego dylematu. Starcie dwóch potężnych argumentów. Z jednej strony sprawiedliwość, równe traktowanie wszystkich, dbanie o publiczne pieniądze. Z drugiej empatia, zrozumienie dla ludzkiego błędu, dla skomplikowanej sytuacji rodzinnej. A argumenty, które padały na sali, były naprawdę mocne. I po jednej, i po drugiej stronie. Część radnych, jak na przykład radny Wojciech Okoń, mówiła wprost, oni nie sprzedali tego mieszkania w celu zarobkowym. Podkreślano, że tu nie było chęci zysku, spekulacji. Mieszkanie zostało w najbliższej rodzinie, pieniądze nie przeszły z rąk do rąk. To był błąd, nie zła wola. Więc może kara jest po prostu zbyt surowa? Ale zaraz potem pojawił się głos rozsądku z drugiej strony. Przewodniczący Adam Cebula postawił sprawę inaczej, zadał pytanie, czy my możemy jednemu mieszkańcowi darować sto sześćdziesiąt tysięcy? I od razu dodał, co można by za te pieniądze zrobić: wyremontować trzy puste mieszkania i dać je trzem innym rodzinom, które czekają w kolejce. To jest ten koszt, o którym nie można zapominać.
I z tym właśnie dylematem radni zostali tuż przed głosowaniem. Z jednej strony publiczne pieniądze i równe zasady, z drugiej jedna, konkretna ludzka historia. Cała ta sytuacja sprowadza się do jednego fundamentalnego pytania, które właściwie nie ma łatwej odpowiedzi. Gdzie leży granica między sztywnymi przepisami a ludzkim współczuciem? I co w takiej sytuacji jest naprawdę sprawiedliwe?